Zapraszam na kolejną prelekcję, kolejny wykład, kolejne spotkanie. Zapraszam na scenę dr Izabelę Krzemińską, Orange Polska. Przemysł 5.0. Wyzwania ery bardziej ludzkiej technologii. Czy uda nam się tego nie zepsuć? Dr Izabela Krzemińska, liderka technologiczna w Orange Innovation, badacz z natury, psycholog, psychometra, data scientist, ekspert od AI z wykształcenia, naukowiec szukający równowagi pomiędzy użytecznością technologii a dobrostanem człowieka, obecnie w programie badawczym Curie dotyczącym indywidualizacji doświadczeń cyfrowych. I na pytanie, co panią najbardziej intryguje w AI, pani doktor odpowiedziała: intrygujące jest nie samo tworzenie AI, a to, jak AI redefiniuje i stwarza nas, ludzi. Jak zmienimy się, jak ewoluujemy społecznie i biologicznie przez wszechobecność AI. Gorące brawa dla pani.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę i bardzo jestem zaszczycona tym, że mogę do Was mówić dzisiaj i zostałam zaproszona. Zaczynamy tę krótką podróż przez to, co chciałam Wam powiedzieć o tym, jak właśnie AI nas zmienia i jakie z tym wyzwania związane. Zacznijmy od tego, czym jest rewolucja przemysłowa, jaka jest ewolucja tego przemysłu przez ostatnie 250 lat. Za każdym cyferką ilustrującą czy zaznaczającą etap tej rewolucji stoi konkretna technologia. Zaczęło się od mechanizacji, później od elektryfikacji, automatyzacji, digitalizacji. To było tak niedawno, 2010 rok, XXI wiek. A 4 lata temu zaczęto mówić o piątej rewolucji przemysłowej i dzisiejsze spotkanie nasze tutaj poświęcam właśnie temu, żeby wyjaśnić, na czym ta piąta rewolucja polega i dlaczego tak szybko zmieniliśmy tą cyferkę i zmieniliśmy sposób widzenia tego, co się dzieje na świecie. To, co możecie też zobaczyć na tym slajdzie, który przygotowałam, to to, że technologia ma coraz krótsze życie. To znaczy pierwsze dwa etapy to były etapy prawie 100 lat, czyli technologia trwała bardzo długa i to dotyczyła, pomyślcie sobie, dwóch albo trzech pokoleń ludzi. Jedna technologia, która zmieniała świat, przyspieszyło w XX wieku do 40 lat, czyli połowy tego pierwszego okresu, a w XXI już jest to dużo krócej, bo mamy 10 lat w czwartej rewolucji, czwartej przemysłowej i 5 lat, czy piątce, no ja myślę, że niektóre zmiany już się dzieją w real time. Kilka cyferek, nie byłabym data scientistką, gdybym ich nie pokazała w tej prezentacji, pomimo że ona jest bardzo górnolotna, z lotu ptaka pokazuje pewne rzeczy.
Według Deloitte i według Gartnera 20% rocznie wzrasta efektywność i adaptywność AI, co oznacza, że ona się podwoi w ciągu 4 albo 5 lat. Taka jest w tej chwili tendencja i prawdopodobnie będzie jeszcze przyspieszać. 3 miliony w tej chwili industrialnych robotów istnieje na świecie, z czego ciekawostka, 70% mieszka w Azji, a 30% w reszcie świata. Co 5 sekund jest wdrażany nowy robot, który, jak wiadomo, za nim stoi sztuczna inteligencja. To nie jest tak, że to są takie te roboty mechaniczne, całkowicie mechatroniczne, które były jeszcze 50 lat temu, tylko to są roboty, które są już wyposażone w systemy sztucznej inteligencji. No i ostatnia cyferka, która bardzo jest taka znacząca, 1,6 miliarda miesięcznie wejść i korzystań z serwisów tylko jednego OpenAI. Pomyślcie sobie, jak to jest dużo. Mamy około 8 miliardów ludzi na Ziemi, 1,6 miliarda wejść na jeden serwis tylko dotyczący zapytań AI-owych. I to jest tylko wierzchołek góry lodowej, dlatego że wszyscy sobie nie zdajemy nawet sprawy, że w każdym naszym telefonie są setki sztucznych inteligencji zaszytych, które są po prostu dla nas niewidoczne. Jeżeli zamieniamy mowę na tekst, tekst na mowę, robimy różne inne rzeczy, za tym wszystkim stoi sztuczna inteligencja. I to jest mniej więcej podstawą tej zmiany, to, że po 10 latach zmieniliśmy cyferkę w mówieniu o przemyśle, o rewolucji przemysłowej na piątkę, bo za tą piątką stoi ta AI-izacja. Ale jak widzieliście na tym slajdzie, ja nie pisałam tego terminu, nie nazwałam tej technologii jako AI-izację, podstawę tej zmiany z czwórki na piątkę, tylko mówię o humanizacji i o personalizacji. Już się tłumaczę. To, czego nie możemy zrobić dzisiaj, i to widać po tych cyfrach, będziemy mogli zrobić jutro i to jutro nie jest przenośną. To znaczy te zmiany są tak szybkie, że na pewno to jutro nie jest przenośną. Więc pytanie zostaje, co to jest hiperpersonalizacja i dlaczego sparowałam to, skojarzyłam to od razu z humanizacją, nawet mówiąc o pewnej hiperhumanizacji. Czym się różni hiperpersonalizacja od tradycyjnej personalizacji, której do tej pory znamy? Stara personalizacja, ta jeszcze od czasów Kotlera, taka zwykła marketingowa, opierała się na tym, że całe nasze wysiłki, nawet analityczne, mówię big dataowe, BI-owe, analizy danych, statystyka, służyły temu, żeby znaleźć wspólne cechy typowego klienta dla danej grupy opisanego przez zmienne, które widzimy, tak? Czy to jest płeć, wiek, wykształcenie, miejsce zamieszkania, być może narodowość, być może jakiś inny zawód, czy inne jeszcze cechy takie socjodemograficzne, których używaliśmy, ale szukaliśmy klientów, szukaliśmy cech, które łączą tak bardzo drobno rozbite grupy.
Hiperpersonalizacja to jest zjawisko, w którym segmentów jest tyle, ile jest ludzi. Czyli każdy człowiek jest segmentem. Dlatego ja o wiele bardziej, nawet w publikacjach czy o tym, jak o tym mówię, wolę termin indywidualizacja. Tutaj używam hiperpersonalizacja, bo to jest znany termin i o tym generalnie mówię, o tym opowiadam w tym wykładzie, ale indywidualizacja moim zdaniem jest lepszym terminem. Czym ona się charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, że mówimy o przetwarzaniu danych w czasie rzeczywistym. Czyli nie wnioskujemy na temat tego, co było w historii użytkownika, nie wnioskujemy na temat BI-a, nie wnioskujemy natomiast tego, co zebraliśmy o tym użytkowniku, tylko używamy danych kontekstowych tu i teraz. Analizujemy użytkownika w momencie, kiedy on używa danej technologii i do tego kontekstu i do jego reaktywności dopasowujemy nasz serwis i reakcję serwisu. To, co jest również charakterystyczne, to to, że właśnie dzieje się dynamicznie i mamy algorytmy, czy mamy sztuczną inteligencję, która działa proaktywnie i antycypuje przyszłe potrzeby tego klienta, czyli antycypuje to, co się stanie. Trochę tak jak ChatGPT, tak? ChatGPT, on antycypuje na podstawie naszego pytania, co byśmy chcieli dalej usłyszeć i o czym będziemy mówić. Nie wiem, czy korzystacie z ChatGPT. On jak często udziela nam odpowiedzi, to od razu nam podaje kolejne pytania. Kolejne pytania, które uzupełniają ten temat, który on właśnie opisał. I to jest właśnie ta antycypacja, która się dzieje za udziałem sztucznej inteligencji. To, co jest również znaczące i na tym chciałabym się skupić, dlatego że to jest potrzebne mi do wyjaśnienia później tej humanizacji, to jest multimodalność, czyli jak to powiedzieć, multi-variable, multiwymiarowość, taka wielowymiarowość. Popatrzmy, przygotowałam takie zestawienie, które pokazuje, że proces ewolucji od starej kustomizacji, personalizacji do dzisiejszej indywidualizacji przebiega dokładnie, zgodnie i jest skorelowany z ilością zmysłów, które są angażowane w przygotowywanie różnych sztucznych inteligencji i tego, co jest serwisów. Im więcej zmysłów, tym większa możliwa indywidualizacja. Dlatego mówię, że ta multimodalność jest niezwykle istotna do tego, żeby tą indywidualizację osiągnąć. To, co się dzieje na końcu tej ścieżki, czyli na końcu mamy efekt tak zwany flow, który występuje już w tej chwili według badań w metaversie, czyli ludzi, którzy wchodzą do metaversu i doświadczają rzeczywistości wirtualnej w metaversie. Efekt flow polega na tym, że nasz mózg już nie odróżnia sztucznej rzeczywistości od prawdziwej. To znaczy zanurzenie jest tak głębokie, że mózg reaguje tak, jakby wszystko działo się naprawdę.
Razem z zaangażowaniem zmysłów, dlatego powiedziałam, ta multimodalność jest bardzo ważna, razem z zaangażowaniem zmysłów wzrastają pewne emocje, które nas dotyczą. Czyli tak, łatwiej antropomorfizujemy to, co jest sztuczne, czyli sztuczne byty, które się pokazują. Przypisujemy im większą naturalność, czyli te kontakty ze sztucznymi bytami wydają się nam się bardziej naturalne. Jesteśmy bardziej zaangażowani, dokładnie tak jak jesteśmy zaangażowani w kontakty z drugim człowiekiem. Mamy większą satysfakcję, a co jeszcze za tym idzie, oczywiście większą przyjemność, czyli mamy więcej przyjemności z tego rodzaju kontaktów. Nie mam tego na slajdach, ale powiem, z badania, które robiłam 2 lata temu, wychodziło, że, znaczy wyszło na polskiej młodzieży, że 30% polskiej młodzieży mówi, że woli doświadczenia wirtualne, bo są lepsze niż rzeczywiste. To są na grupie 18-24. 30% powiedziało, że one były atrakcyjniejsze dla nich i są lepsze niż rzeczywiste. To o czymś świadczy. Pokazuję to nie będziemy tego analizować, ale chciałam powiedzieć, że pomimo, że ja mówię na tym z pewnego lotu ptaka, to analizujemy to bardzo dokładnie u nas w Orange Innovation w Wydziale Badań. I to jest mapa rozwoju technik, które stoją za multimodalnością, czyli multimodalnym przetwarzaniem danych tylko w jednym celu, w celu rozpoznawania emocji użytkownika. Zobaczcie, ile tego jest. Ja możecie nie robić zdjęć, umieszczę to na LinkedInie, więc nie będzie problemu. To, co jest na żółto zaznaczone, to są obszary świeże, czyli takie luki badawcze, gdzie w tej chwili powinny być robione jak najwięcej, robione i są robione jak najwięcej badań, po to, żeby przyspieszyć pewne rzeczy i żeby ta indywidualizacja cyfrowych doświadczeń mogła być lepsza i bardziej naturalna. O tym mówili wcześniej panowie w panelu, że celem jest to, żeby była tak jak z człowiekiem, tak? No i dokładnie ten cel jest osiągany przez multimodalność. Drugą rzeczą, którą chciałam wam powiedzieć, chciałam, żebyście zapamiętali. Żyjemy w świecie, który nas switchuje, tak powiem, przetwarza nas z kultury pisma do kultury doświadczeń. O tym mówił Jacek Dukaj w tej książce po piśmie 10 lat temu. My tego doświadczamy już na wszystkich możliwych frontach. Mówimy o tym, że unikalne doświadczenie, czy w ogóle doświadczenie staje się o wiele cenniejsze niż samo posiadanie różnych rzeczy. Czytałam takie badania chyba na Deloitte amerykańskie, które mówiły, że 70% młodych Amerykanów mówi, że woli doświadczyć, niż woli sobie coś kupić, znaczy mieć produkt jakiś, posiadać coś.
Jak widzicie, to się wiąże również z tą multitrackowością, czyli multimodalnością. Bardzo mocno angażuje nasze emocje, bo te doświadczenia, które mamy, czyli ta kultura doświadczeń jest niczym innym jak kulturą pierwotną. Słowa, których używamy, języka, który używamy, spłaszczały pewne rzeczy i służyły nam do przekazywania emocji i przekazywania naszej historii i różnych rzeczy w czasie, wtedy, kiedy inne sposoby nie były możliwe. Natomiast w dzisiejszym świecie mamy takie możliwości, które dają nam możliwość zarówno szerowania, czyli udostępniania swoich własnych przeżyć, jak i tworzenia ich w czasie rzeczywistym wszystkim, wszędzie, naraz. I to jest ta zmiana, która następuje i w tym kierunku idziemy. Niestety jest tak, że tak jak powiedziałam, multimodalność i ten zachwyt czy odczuwanie przyjemności związany z cyfrowością i z doświadczeniami, które jest w serwisach, plus algorytmy, które stosują sztucznej inteligencji po to, żeby nas przywiązać do tych serwisów, czyli zwiększyć naszą lojalność. Firmy się biją o naszą uwagę i firmy przywiązują nas algorytmami do tego, żebyśmy jak najwięcej czasu spędzali w ich serwisach. One mogą być samodestrukcyjne, to znaczy im bardziej maksymalizujemy w tych serwisach satysfakcję, tym bardziej wystawiamy człowieka na samodestrukcję. I to jest stara psychologia, to jest psychologia sprzed 100 lat, eksperymenty, które mówiły na szczurach, całe szczęście, nie na ludziach, ale które mówiły o tym, że jeżeli zwiększamy do pewnego poziomu satysfakcję i przyjemność u zwierząt, to one po prostu umierają z głodu i z pragnienia, bo nie robią nic innego. Mamy więc efekt dopaminowy, ale ja chciałam też zwrócić waszą uwagę na inne aspekty. Mówimy o braku autonomii. Nam jest coraz trudniej odróżnić już, kiedy my sami podejmujemy decyzję, a kiedy decyzja podejmowana jest za nas, używając różnych serwisów cyfrowych. Mówimy o kognitywnej pasywności, mówimy o braku empatii i te wszystkie rzeczy, które tu napisałam, są po prostu badania już eksperymentalne, które mówią, że sama smartfonizacja powoduje to. A co dopiero, jeżeli wejdziemy w ten świat za 5 lat, który jeszcze będzie bardziej zaawansowany i bardziej dostosowany do nas. Wyobraźcie sobie sytuację, w której świat cyfrowy jest stworzony jeden do jednego, taki jak sobie życzymy, dla każdego nas inny. Dlaczego więc humanizacja? No wydaje się to oczywiste. Stara humanizacja, ta, która była wcześniej w biznesie, ta, która dotyczyła tego, żeby badać potrzeby człowieka, dojście do niego, komunikację, tworzyć lojalność, satysfakcję po to, żeby osiągnąć większy profit, wydaje się niewystarczająca. Myśmy się przyzwyczaili do tego, że wszystkie firmy mówią human first, ale to niekoniecznie jest to, o co chodzi.
Żyjemy w czasie, w czasach, w którym to instrumentalne nastawienie musi być zastąpione przez prawdziwą uwagę na dobrostan człowieka. To technologie muszą mieć zaszyte w sobie pewne mechanizmy, które nie pozwalają na to, żeby człowiek się samoniszczył, był leniwy, technologie, które w dobry sposób wykorzystują możliwości. Ja nie twierdzę, że hiperpersonalizacja jest zła, czy indywidualizacja. Ona jest dobra, o ile służy wyrównaniu szansy. To znaczy, jeżeli ktoś nie ma jakichś możliwości, dam przykład. Mamy osoby, które mają pewnego rodzaju problemy poznawcze, czy jakieś różnego rodzaju deficyty. Jeżeli ta sztuczna inteligencja i indywidualizacja te deficyty wyrównuje, to jest okej, tak? Bo daje im większe możliwości, przenosi ich na inny poziom, taki, który umożliwia im rozwój. Czyli nie zabiera niczego, ale daje im coś, co umożliwia rozwój. Gorzej, jeżeli technologie nas zubożają, czyli dają nam coś, co powoduje, że my stajemy się mniej wydajni i mniej wydolni do robienia tego, co robiliśmy wcześniej. Dlatego postulatem jest moim zdaniem ethical economy of experience, czyli nie tylko ekonomia z kultura przeżyć, ale musimy mówić o etycznej ekonomii, która ma trzy podstawowe, trzy, już kończę, ostatni slajd. Trzy podstawowych interesariuszy. Pierwszą grupą są designerzy, kreatorzy i inżynierowie. I do nich należy tworzenie takiej technologii, która nie szkodzi. Zaszywanie w niej samej mechanizmów, które już powodują, że człowiek nie będzie narażony na te szkody. Ja to widzę po trochu. Ja korzystam z OpenAI, ja korzystam z ChatGPT i polecam Państwu ten eksperyment. Jak się zapisze mu zadanie z matematyki i powie, że się jest 12-letnią dziewczynką, to on nie rozwiąże go od razu. On naprowadzi krokami do rozwiązania i to działa. Znaczy nie chce dawać rozwiązania od razu, czyli nie rozleniwia, nie podaje tej odpowiedzi, tylko próbuje małymi krokami naprowadzić kogoś na to rozwiązanie po to, żeby go czegoś nauczyć. Po drugiej stronie jest biznes i firmy i tutaj no, ciężko mi sobie wyobrazić, żeby firmy zrezygnowały z pracy na rzecz zysku, tak? Dlatego, żeby to zrównoważyć, musimy być bardziej świadomi jako użytkownicy. My musimy wymagać od biznesu i wymagać od firm tego, żeby dostarczali nam narzędzia i dostarczali nam możliwości wyboru rzeczy, które nam nie szkodzą. I moim zdaniem to jest coś, co powinno się pojawić w przyszłości. A jak my do tego podchodzimy w naszym biznesie i w naszym labie, za chwilę opowie dr Michał Szczerbak. Ja na koniec tylko powiem, powtórzę to, co było jeszcze w intro, że myślcie czasami o tym, że nie tylko my tworzymy technologię jako twórcy, ale ta technologia wtórnie zawsze tworzy też nas. Dziękuję.